Kostka Horodrimów, którą posiadasz, to wielki skarb. Wait, what? To już działa? Cześć widzowie. Czekajcie, muszę zrobić szybko malinkę. Malinka będzie wyglądać trochę jak ja, tylko jako baba. Jesteś już w akcie drugim? Nie, jesteś w akcie drugim już. Nie, <laughs> ja dopiero tworzę postać. Nie mów tak. Ja dopiero tworzę postać, już jesteś w akcie drugim. Naprawdę? Uuu, fiu, fiu, fiu. Malinka. Wiecie, co jest dobre w tym, że jestem wyrzucony z wyścigu? Że właśnie się nie muszę śpieszyć, mogę sobie, nie wiem, grzebać w opcjach. To jest właśnie piękne, to jest życie. Mogę pytać, o kurier, może jeszcze 1% w górę, czy może jeden w dół? A tak to bym musiał, nie wiem, na spoceniu grać. Okej, mamy ice shardziki, widzowie. To już build gotowy, już build gotowy, już koniec gry. Tutaj jest taka strategia jak na Hilloka, widzowie. Stajemy w miejscu i trzymamy prawy. Jest dosłownie Hillock nawiązanie. O nie, przesunął mnie. A czekaj, ja mam zgładzić upadłych? Ja myślałem, że ja mam tylko przejść. Tak to jest, jak się nie czyta questu. Ty. Wait. Ja miałem z nim tam pogadać? Nie. Czy ja muszę On idzie za mną, ale czy ja muszę się cofnąć, żeby tam z nim pogadać? Czekaj, czy ja muszę z nim tutaj pogadać? Ja pieprzę, okej. <laughs> Musiałem się cofnąć z nim, <laughs> żeby pogadać z nim w tym miejscu. Okej. Uwaga, mój ulubiony quest w grze. Czemu grasz po polsku? Bo jestem Polakiem, mieszkam w Polsce. Pozdro! ASMR. To make it ASMR, I would have to put my microphone much closer. Wait, let me try. Dobrze, widzowie. Wychodzimy właśnie z miasta. O, natknąłem się na zadanie dodatkowe. Dziennik pielgrzyma. No dobrze. A ja gram czarodziejką, bo jestem wierny malince. Jestem wiernym mężczyzną, jak pies. Co mi się nie podoba, chciałbym, żeby była ta mapa. Mogłem o tym powiedzieć w recenzji, że nie ma overlay mapy. Też by powiedzieli, ale się czepia gość. O Boże, nie może mapy sobie odpalić. Wielki mi minus gry. Tak by ludzie pisali. O, już nie miał się do czego przyczepić. Na mapę narzeka. <laughs> Tak by pisali. <laughs> Nie, nie będzie na mobilce. Bez przesady. Uwaga, uwaga. Odkrycie. Największe odkrycie na świecie. Ludzie są głupi. Wiem, że nie wiedzieliście o tym, ale teraz już wiecie. Znam jednego człowieka, jest bardzo głupi, potwierdzam. O kurde, ja znam nawet więcej niż jednego. Znam ze trzech. Jedno muszę wam powiedzieć z tego, co pograłem. W D4, trochę jak w PoE, znaczy mniej niż w PoE, ale też są groźne on-death efekty i trzeba będzie na to uważać na HC mocno. Ta lokacja to jest przykład tego, jak zajebista jest czarodziejka. Zaraz wam pokażę. Podeptałem chłopa.
No fucking way. Czy będzie klan dla widzów? Tak. Że ja założę teraz wygnańcy. <laughs> Etykieta klanu PoE. <laughs> Patrzcie, sorka SUP. Jupi, widzicie to? Jakie ruchy, kocie? Czekajcie, muszę dodać widzów. Aha, widzowie. Mój pierwszy crush. Nie no, co ty widzu? Nie no, co ty widzu? Od nowa dla widza? Mówicie, że powinienem zrobić reboot wszystkiego? Oczywiście, że żyjemy. Let's fucking go. A tędy będę mógł przeskoczyć? Uuu. Magiczko. Ale zrobiliśmy skipa. Ja pryndole. Co jak co, ale optymalizacja na razie wygląda bardzo dobrze. Trzeba im przyznać. No w PoE to ludzie dosłownie wyłączają wszystkie sound efekty w grze, <laughs> żeby mieć jakiś FPS. PoE to jest patola pod tym kątem. Umiecie tak rysować na ziemi kredą? Znaczy, ty, co tu się stało w ogóle? Przecież ja tutaj prawie ripnąłem. Lol, ale by była szybka śmierć. Po wyścigu. <laughs> No, a to co chciałem powiedzieć, ja tak za dzieciaka kredą rysowałem przed blokiem. Takie symbole. Przynajmniej coś podobnego. O to mówiłem, kurwa, widzowie z questami. Nie wiem, gdzieś nie zauważyłem jednego więźnia, to dwóch więźniów i teraz muszę backtrackować. Okej, dobra, tutaj wieśniaczka. Czy PoE 2 będzie miał podobny hype do Diablo 4? Nie ma szans. Diablo 4 ma przede wszystkim ogromną markę, która sprawia, że nawet, nie wiem, twój wujo, którego doświadczenie z gatunkiem to jest granie 60 lat temu w Diablo z kolegami po wojaku, był nahypowany i wydał 400 zł. PoE nadal jest mimo wszystko niszową grą bardzo, porównując do Diablo. I PoE może wyciągnąć, nie wiem, na przykład wyobrażam sobie sytuację, w której PoE wyciąga na przykład, nie wiem, milion graczy, nie? I sobie myślisz, kurwa, wow, milion? Cat chest, cat chest, ale super, wow, yupi, milion. A potem sobie patrzysz na Diablo, że gra jest za 400 zł i gracze jest powiedzmy 30 milionów. To będą różnice tego rzędu, jakby powiedzmy sobie szczerze. Kurwa, gdyby PoE było tak zoptymalizowane, to bym pojechał do Nowej Zelandii wycałować Christophera. Ja bym mu stopy mógł obmywać, widzowie. Bym pojechał do Nowej Zelandii obmywać stopy Chrisowi. A, dobra, widzowie, widzowie, o tym musicie usłyszeć, bo to jest tak smutno śmieszne. Dobra, słuchacie? Słuchajcie teraz, widzowie. Żeby dostać darmowe Diablo, trzeba by było mieć 100 average widzów na Twitchu. Wiecie, ile miał Pijam? Trzeba mieć 100, mówię. Pijam miał, słuchajcie, 99. 99 miał, widzowie. To jest tak po prostu, aż nie wiem, co powiedzieć. Klasyk. Smooch, smooch. <laughs> To jest tak głupie. Pamiętam, jak Wiedźmina trójkę przechodziłem. Widzowie, ja Wiedźmina trójkę, jak dorwałem Wiedźmina trójkę, to miałem taki komputer, że przechodziłem Wiedźmina trójkę i przeszedłem całego na chyba 10 FPS-ach.
Wow, <laughs> it's just like real life, man.
What the?
Dosłownie, ta gra mi tak klatkowała, żebyście nie uwierzyli w to, że ktoś tak grał. Widzicie ten żółty pasek pod jej HP? Zobaczycie, co się dzieje, jak go zapełnię. Ja wiem, ale nie każdy wie. Tak, tu jest taki, zrobione coś takiego, że jak nakładasz CC na przeciwników, którzy nie mogą być CC-kowani, na przykład teraz to dostaje stuna i też podczas stuna zadaje więcej obrażeń. To jest spoko. To akurat mi się podoba jako mechanika. Piwniczak, myślę, że nie powinieneś mi zadawać mi pytania, czy warto, bo to jest zbyt, zbyt subiektywne. Nie wiem, na przykład, czy jesteś osobą, która zarabia 0 zł, czy jesteś osobą, która zarabia 30 koła miesięcznie, bo jakbym zarabiał 30 koła, jakbyś zarabiał 30 koła miesięcznie, to bym ci powiedział, a wydaj se, co ci szkodzi. A jeśli... <laughs> A jeśli żyjesz od pierwszego do pierwszego, to ci powiedział, wiesz co, nie warto. <laughs> Czy rozumiesz, o co mi chodzi? Nie jestem w stanie podejmować decyzji finansowej za ciebie. <laughs> Wziął kredyt na 12 lat, żeby kupić Diablo 4. Nerkę już sprzedałem wcześniej, żeby kupić stasztawy w PoE. Ajajaj. Teraz musisz czyimiś chyba zacząć handlować. Moją może? Dobra, ja ci mogę oddać. A wiecie, jak zbejtujemy ludzi, żeby wchodzili na streama? Powiem wam, widzowie, ale nie mówcie nikomu. Piszę komendę wykrzyknik RIP w tytule i zrobimy komendę, że haha, dało się nabrać. <laughs> Szczerze, nie wyobrażam sobie zrobić przerwy rok od PoE. To jest tak jak poprosić gimnazjalistę, żeby nie palił papierosów w toalecie szkolnej. No po prostu niewykonalne. To jest tak, jakby mój stary miał nie pić przez 2 godziny. <laughs> No tak, przecież twój stary, on by nie wytrzymał. Racja. Okej, zabite. Oj, kostur rare. Nie, no z ascendancją jestem. Uuu, widzicie to, widzowie? O kurwa, widzę. A to na 20, 21. Trzymam broń na 21. Ej, szczerze? Czy mi się wydaje, czy Inarius brzmi jak Andrzej Duda? Dosłownie. Inarius brzmi jak Andrzej Duda, widzowie. Czego my tu szukamy dla niej? Krystynie musimy znaleźć męża. W ogóle baba się nazywa Krystyna. Pokczam. Polska nawiązanie. O kurde. O kurde, widzę, co tu się dzieje. Krystyna chyba nie jest dobrą żoną. W ogóle z tą recenzją na TV Gry to jest zabawne, bo ludzie, którzy są jakimiś psychofanami Diablo 4, mi mówią, że jestem idiotą i że się czepiam wszystkiego i nie mogę docenić gry i jestem nieuczciwy, a ludzie, którzy są hejterami Diablo, mówią, że się sprzedałem i że Blizzard musiał mi nasmarować i wysłać dużo pieniędzy, że tak jestem bezkrytyczny. Tak więc obie strony mi mówią, że zostałem opłacony, albo że jestem jakimś hejterem, albo że zostałem opłacony, albo że zostałem hejterem, jakby, ale nie wiem, ja to traktuję jak komplement. Jak obie strony się czepiają, no to ja to potraktuję jak komplement. Szczerze, Wojtuś, powiem ci, dlaczego wydaje mi się, że HC może być super. Bo w PoE jakbyś zaczął na HC, to byś miał tragedię. Byś ginął i byś nie wiedział od czego. A myślę, że w Diablo 4 to będziesz miał fajny kontencik, bo to jest jakby... Gra jest prostsza, nie będziesz miał czegoś takiego ciągle, że giniesz i nie wiesz od czego. A też tego kontentu na razie pewnie, raczej powiedziałbym, że nie ma na tyle, żebyś się bawił jakąś nieskończoną ilość godzin. A na HC-ku będziesz miał, że tak powiem, potencjalnie dłuższą przygodę.
Nawet nie chodzi o to, że zginiesz, tylko nawet jak nie będziesz ginął, to będziesz bardziej powoli podchodził do rzeczy i bardziej się emocjonował. Nie wiem, myślę, że warto spróbować, Wojtuś. Myślę, że będziesz miał dobry kontencik na streama. Kozłoludy, tu, tu, tu. Strasznie lubię design tych chłopków tutaj. Tych żołnierzy ludzkich. Zajebisty design. Żegnaj malinka, na razie. Pa, pa.